Cześć, z tej strony Chester, Media Creative kropka p l, za kamerą Wiktor Studio Bez Ciśnień. Dzisiaj króciutki filmik, mianowicie gorąca, kolejna gorąca nowość Sony, e, obiektyw siedemdziesiąt dwieście z przesłoną cztery, ale makro. E, Sony wypuściło, zaczęło wypuszczać drugie wersje e, obiektywów jakiś czas temu. No mamy dwadzieścia cztery siedemdziesiąt G Master dwa, mamy dwa osiem w tej ogniskowej, siedemdziesiąt dwieście również wersję drugą. Teraz czas przyszedł na może nie poprawkę, co kolejny obiektyw stajni, czyli siedemdziesiąt dwieście właśnie z przesłoną cztery, ale Sony dołożyło do tego obiektywu funkcję bądź możliwość fotografii makro. Jakby zaczynając rozpatrywać swoje potrzeby w kategorii obiektywów właśnie z taką ogniskową, no to mamy szereg obiektywów zewnętrznych producentów pod system Sony, ale w stajni Sony mamy siedemdziesiąt dwieście G Mastera jedynkę, mamy siedemdziesiąt dwieście serii G właśnie z przesłoną cztery i później mamy siedemdziesiąt dwieście dwa osiem G Master Mark dwa i teraz jako kolejny do kompletu F cztery wersja druga. I tutaj zamykamy możliwość zakupu obiektywów w tej ogniskowej. No nic więcej po prostu nie ma, musimy się rządzić tym, tym co mamy i w tym filmie postaram się Wam troszeczkę przedstawić, dlaczego ten obiektyw może być dużo fajniejszym i mniej kosztownym wyborem niż na przykład siedemdziesiąt dwieście dwa osiem. Zacznijmy może od samej różnicy przesłon. No, dwa osiem głównie, mm, głównie portrety, głównie zdjęcia, no też wiadomo ułatwia w, w, w trudnych warunkach oświetleniowych, ale jednak ta przesłona cztery jest bardziej, wydaje mi się, bardziej uniwersalna i coraz częściej nawet nam zdarza się korzystać z przymykania przesłony na obiektywie dwa osiem, z przymykania przesłony na cztery, pięć, pięć, sześć dla uzyskania troszkę większej głębi, głębi ostrości i przede wszystkim przy filmie, no bo umówmy się, rozkręcamy go do, do dwustu milimetrów, nagrywając jakieś ujęcie, no to bez względu na to, czy będziemy mieli to dwa osiem, czy będziemy mieli cztery, czy, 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 czy pięć, to, to tło będzie rozmyte, a da nam dużo fajniejszy, dużo bardziej plastyczny do wykorzystania obrazek i na pewno ten autofokus nie będzie musiał tak, tak mocno pracować, będziemy w stanie mieć jakby kadr odporniejszy na minimalne ruchy, na przykład osoby, którą, którą nagrywamy. No ale nie chcę przedstawiać samych różnic w wykorzystaniu, czy w celu, do którego kupujemy, kupujemy te obiektywy. Raczej w tym momencie może skupiłbym się na tym, że do tego obiektywu dodane jest makro, czyli odpada nam, pomimo tego, że jest to F cztery, odpada nam Jakby potrzeba zakupu dodatkowego, kolejnego obiektywu, żeby robić te zdjęcie makro. No oczywiście nie jest to obiektyw, z którym można podejść centymetr czy dwa centymetry do, do celu i, i robić zdjęcie, ale jest to duże ułatwienie dla osoby fotografującej, że mając jedno, jedno szkiełko, idziemy bliżej i na przykład robimy bardzo, bardzo bliski kadr, a bo trafił się, załóżmy, przy spacerze trafił się jakiś fajny robal, fajny listek albo fajny element krajobrazu. Dla osób, które robią reportaże, które mają bardzo szybkie plany, załóżmy, oprzyjmy się tutaj o, o plany podczas ceremonii ślubu, wesela. Ten obiektyw może być fajnym sprzętem do wykorzystywania, pomimo tego, że jest to F cztery, umożliwia momentalne i bardzo szybkie podejście do bardzo, bardzo małego detalu, typu guzik, typu, no jak tutaj wspomniał Wiktor, podpisywania dokumentów. Wiktor dosyć niedawno po ślubie, także wie, co fotograf mu fotografował. Może na siłę nie będę się starał a, zachwalać tego, tego obiektywu F w wersji F cztery, no bo jednak większość z nas, załóżmy, wybrałaby dwa osiem, zwłaszcza fani jak najszerzej otwartej przesłony. Może nie, nie będę się skupiał teraz na, na opisywaniu zastosowań czy, czy, czy jakichś wielkich porównań, jeżeli chodzi o, o, o możliwości F cztery do, do dwa osiem czy drugiej do pierwszej wersji, natomiast parę zdań jakby technicznie, bo zacznijmy może od wielkości i, i odwagi. No to wiadomo, wysuwa się dosyć, dosyć, dosyć mocno. Natomiast to jest bardzo małe szkło, pomimo swoich możliwości i, i, i tej ogniskowej, to jest malusieńka, niemalże malusieńka konstrukcja. Załóżmy, porównajmy sobie to, już bądźmy uczciwi, odepniemy, e, odepniemy tulipana, porównajmy sobie to do dwadzieścia cztery siedemdziesiąt G Master dwa. No to różnica jakby gabarytowa jest, jest, jest niewielka. No. Jedną z rzeczy, która się rzuca w pierwszej chwili w oczy, to to, że to jest wersja druga, a Sony przyzwyczaiło nas do tego, że w wersjach drugich bądź następnych wersjach obiektywów mamy tutaj pierścień przesłony. To samo mamy na siedemdziesiąt dwieście ze światłem dwa osiem. Tutaj tego pierścienia przesłony nie mamy, natomiast mamy trzy guziki z możliwością przypisania funkcji i mamy bardzo, bardzo dużo funkcji wyciągniętych na wierzch. Mamy oczywiście przełącznik od Focusa. Mamy Full Time D M F, to jest jakby, mógłbym to określić manualem doostrzania w trakcie pracy na, na autofokusie, czyli jeżeli chcemy przenieść podczas pracy na e, obiekcie, jeżeli mamy ostrość na obiekcie, który jest od nas daleko i chcemy bardzo szybko przenieść tą e, ostrość na obiekt, który jest bliżej, no to właśnie ta, to doostrzanie nam pomaga. Manualnie przestawiamy tą, tą ostrość, pomagamy troszeczkę autofokusowi, na, żeby wiedział, na czym jakby chcemy się skupić i, i, i na którym punkcie w kadrze chcemy się skupić, jeżeli chodzi o ostrość. E, oczywiście zakres działania autofokusa to pełny od trzech metrów i makro, czyli e, załóżmy, że do trzech metrów, tak? Przypuszczam taki podział, ponieważ zakres makro fizycznie jest nie, nieopisany. Stabilizacja obrazu, włączenie, wyłączenie i tryb pracy tejże stabilizacji. Bardzo, bardzo fajny pierścień z mocowaniem do stopki. Leciutki, niesamowicie leciutki, ale też wyglądający na bardzo konkretny i wytrzymały. No i tak, jeżeli chodzi o, nazwijmy to, zewnętrze obiektywu. I za chwileczkę dwa słowa o specyfikacji technicznej. Technicznie obiektyw łączy ze sobą soczewki A A, czyli zaawansowane soczewki asferyczne i zwykłe soczewki asferyczne, co zapewnia nam bardzo wysoką rozdzielczość i kontrast w całym kadrze, który w danym momencie mamy. Trzy soczewki ze szkła E D, czyli soczewki o bardzo małej dyspersji i jedna super E D kompensują aberrację chromatyczną i rozlewanie się barw, co zapewnia tą wyższą, wyższą ostrość. Przesłona ma dziewięć listków, regulowana elektronicznie. Obiektyw oczywiście kryje pełną klatkę, no w naszym przypadku zapięty do A siedem Mark cztery. Tak też go testowaliśmy. Wszystkie zdjęcia, które zobaczycie w dzisiejszym materiale, pochodzą właśnie z tego korpusu. Sony chwali się i całkiem słusznie, że się chwali, że jest to pierwszy na świecie obiektyw zmiennoogniskowy umożliwiający odwzorowanie w skali jeden do dwóch w całym zakresie zoomu od siedemdziesięciu do, do dwustu. Minimalnie mm, ostrzymy na dwudziestu sześciu centymetrach przy najszerszym kącie widzenia, czyli siedemdziesiąt milimetrów, dwadzieścia sześć centymetrów i mamy ostre zdjęcia. czterdzieści dwa centymetry przy maksymalnej ogniskowej dwustu, dwustu milimetrów. Dwa słówka o pracy w trybie autofokusa. W obiektywie mamy cztery silniki liniowe X D.
I daje to nieprawdopodobną szybkość, jeżeli chodzi o ostrzenie. Pierwszy mój odruch, no jak zapiąłem go do, do korpusu, to jest naprawdę jedno wielkie wow. Nie wiem, czy dorównuje, czy przewyższa, ale jest bardzo zbliżony do G Mastera dwójki, zwłaszcza jeżeli chodzi o celność, płynność przenoszenia. No a co tutaj dodatkowy, jest dodatkowym plusem, to właśnie to makro, czyli możemy sobie robić bardzo daleki, bardzo daleki cel w, w ostrości, minimalnie przesunąć punkt ostrości i na przykład celujemy w tym momencie od razu z tego samego kadru w kwiatka, który nam się pojawia, bądź w jakąś gałązkę, który mamy w kadrze jako taki, nazwijmy to, zabrudzacz. Naprawdę jest to bardzo, bardzo ułatwiające i rozbudowujące możliwości robienia zdjęć i kadrowania. Wracamy do fokusa. Oprócz tego, że szybki, no Sony określa go w specyfikacji, że szybkość tego autofokusa wzrosła nawet o dwadzieścia procent w całym zakresie ogniskowych podczas fotografowania. No jeżeli z Alfą czwórką ten obiektyw robi takie cuda, to ja bardzo bym chciał nim popracować z A siedem R pięć i, i zobaczyć, co, co wtedy nam z tego wyjdzie. Zwłaszcza, że niedługo mamy pokazy lotnicze w Radomiu i może właśnie uda się, żeby dostać taki zestaw, czyli Sony A siedem R pięć właśnie z tym obiektywem i pokażemy Wam, mam nadzieję, pokażemy Wam wtedy efekty tej współpracy. Na razie zachwycam się nad czwórką i to musi mi wystarczyć. I teraz dwa słówka o rzeczy zupełnie mi obcej, więc będę się bazował informacjami ze strony producenta, czyli współpraca z telekonwerterami. Ja osobiście z takimi dodatkami jakby nigdy nie pracowałem, nie miałem potrzeby pracować, natomiast Sony zapewnia, że obiektyw jest w pełni zgodny z telekonwerterami jeden i cztery oraz dwa zero. Dodanie konwertera wedle strony Sony zwiększa maksymalną ogniskową i pozwala uzyskać odwzorowanie makro jeden do jeden w całym zakresie zoomu. A ze względu na to, że dodanie telekonwertera troszeczkę oddala nam e, obiektyw od e, matrycy, można wtedy podejść zdecydowanie bliżej celu i zrobić jeszcze lepsze zdjęcia makro. Więc może to jest kolejny plusik, dlaczego warto by wziąć pod uwagę ten obiektyw, jednocześnie schodząc ze światła.
Zresztą może moja taka prywatna uwaga, że Sony ze swoimi matrycami mm, radzi sobie na tyle dobrze w ciężkich warunkach oświetleniowych, tam gdzie jest tego światła mało, że już jakby ta ogólnie pojęta pierwotna potrzeba posiadania światła dwa osiem w takim zoomie chyba już może powolutku wychodzić z mody, bo korpusy nadrabiają to zejście z przesłony, więc mm, też jesteśmy w stanie za pomocą takiego obiektywu uzyskać e, rewelacyjne efekty, a niekoniecznie druzgocące jest wtedy zaszumienie tego, mm, tego kadru. Myślę, że tutaj e, idzie to spójnie w jedną stronę, czyli mamy coraz mocniejsze korpusy. Możemy wtedy zapinać obiektywy f cztery albo i ciemniejsze i nie mamy tak dużej, tak dużej straty na, na jakości, bądź w ogóle już nie mamy tej straty, bo e, taki duet radzi sobie świetnie. Ja jak zwykle się rozgadałem troszeczkę, nawet jeżeli chodzi o tak prostą rzecz, jaką jest e, obiektyw. Wydaje mi się, że większość z krótkiego doświadczenia z tym szkłem, co mogłem powiedzieć, to już powiedziałem. Po tabelki bardziej zaawansowane dane techniczne zapraszam na stronę producenta i na stronę fotoplus kropka p l. Kilka kadrów, które znalazło się w filmie, pochodzi z tego zestawu, czyli Sony A siedem cztery plus właśnie obiektyw siedemdziesiąt dwieście f cztery makro. I jako produkt myślę, że mogę mm, śmiało powiedzieć, że zdecydowanie warto, pomimo światła f cztery, brać go pod uwagę, jeżeli chodzi o wybór mm, obiektywów w tym zakresie ogniskowych do Sony. Dzięki serdeczne za mm, dzisiejszy film. Do zobaczenia na kanale fotoplus kropka p l. Trzymajcie się, cześć.